No, powiem wam, chłopaki, że charmy dosyć elegancko się zachowały. Warto o tym zrobić film i warto o tym wam po- powiedzieć. Jeżeli ktoś z was gdzieś tam jest właścicielem, to pewnie się w miarę ucieszy i jeżeli ktoś na przykład yy, tak w miarę logicznie postępował na rynku Steam, no to najprawdopodobniej już jakiś tam profit ma. Jeżeli postępował ultra logicznie, to pewnie jakiś taki okej, miły, a jeżeli postępował jakby zgodnie z logiką, ale w sposób ekstremalny, to nawet pewnie bardzo duży. Yy, no, także dzisiaj będzie o charmach, które są na stronach różnych i na itemach i po prostu na przykład na małpie tako sobie leżą. Można sobie wchodzić i sprawdzać, czy jakieś z nich nie są przypadkiem źle wycenione, bo są bardzo często i warto mieć to na uwadze, jak sobie przeglądacie stronę, ponieważ co jak co, ale naprawdę... Ej, dlaczego one nie są cenowo zrobione? Co to się dzieje? Yy, ponieważ rzeczywiście yy, tutaj idzie czasami wyrwać je yy, taniej. No i też warto sobie patterniki sprawdzać, nie? Chociaż no po, powinno być to, może być to troszeczkę utrudnione, ale to dobrze, bo dla kogoś, kto będzie, yy, że tak ujmę, cierpliwy, to yy, po prostu sobie przepatrzysz to i coś tam znajdziesz. W ogóle wczoraj chyba się to opłacało wyciągać. Nie wiem, czy się dalej opłaca, dojdziemy do tego. A, no to szybko się okazało, że się opłaca. Dzięki. No właśnie. No złoty siedemdziesiąt, dwa dwadzieścia. Brać trzeba, wręcz trzeba, powinno się. No właśnie. Yy, dlatego, że ów charmy zrobiły naprawdę niesamowity wynik, jeżeli chodzi o... No, nie, no sami widzicie, o co chodzi. Jeżeli chodzi tak wzrostowo. Ja w momencie, kiedy one były bardzo nisko, no po tyle jak tutaj widzicie, powiedziałem coś typu, że gdybym inwestował w charmy, w sensie ja, ja trochę mam taki, mam taki pogląd, że to może być ciekawa inwestycja, no więc trochę jak agenci, ten sam vibe, tylko jedyne co się może zmienić, no to to, że dostępność tych charmów może być troszeczkę większa niż wtedy agentów. A pewnie, pewnie i tak po dwóch latach o tym zapomnimy. Bądźmy szczerzy. Yy, więc tutaj akurat wydaje mi się, że to zbytnio różnicy mieć nie będzie długoterminowej i raczej trajektoria agentów to jest tak najbliżej. No bo to jednak jest nowy item, yy, jakby nie było ograniczona dostępność. Teraz też już mi się wydaje, że ta zbrojownia wcale nie jest tak oblegana przez ludzi, jak była na początku. Więc trochę się to kurczę nudzi ludziom najprawdopodobniej. No i dlatego tak miałem takie podejście. No i Powiem, że jak były, byli tu, no to ja tak uznałem, że gdybym w nich inwestował, znaczy gdybym w nie inwestował, to pewnie rozdzieliłbym sobie całe saldo, które chciałbym w nie wrzucić na transzę, no i to by była jedna z nich. Nie? W sensie nie mów, no i właśnie o to mi chodzi, że jeżeli ktoś inwestował w miarę logicznie i z, w miarę z takim podejściem, że chce inwestować w charmy, to najprawdopodobniej trochę by wtedy wrzucił. Ta, tak bym powiedział. Że troszeczkę by wtedy dorzucił do tych charmów. Nie mówię, że nie wiadomo ile i to nie jest jakaś taka, no co no, jest to raczej inwestycja na kilka stówek, ale jeżeli ktoś rzeczywiście e, wtedy byłby taki na zasadzie, że dobra, to jest ten moment, wpierdalamy się all-in, no to mówię, to nie jest zbyt rozsądne i zniechęcam do robienia takich rzeczy, ale co by zarobił, to jego. Trzeba przyznać, że zarobiłby i to kurwa solidnie na czarnach. No i tutaj widzicie najtańsze z wynikami jakie są. To w ogóle co tu się wydarzyło, to ja nie mam pytań, bo jest to wynik po prostu wow, tak powiem. I jeżeli to dalej będzie rosło, no nie no, no trzeba po prostu siedzieć na małpie, szukać, które z tych czarnów są źle wycenione. Ja znam dwa. No i kurwa wyciągać, nie? Jak to dalej będzie tak leciało, to może nawet ich się zrobi nieco więcej. E, tak to powiem. No wyniki kurwa mówią same za siebie, które tu zostały poczynione. Dla mnie jest to kosmos, autentycznie kosmos. I mm, bardzo mi się to podoba, w sensie dobrze, że gdzieś tam takie możliwości na zagrania na rynku są, że te, takie rzeczy się dzieją, no bo po prostu to ule, uelastycznia rynek, no i sprawia, że gdziekolwiek na tym rynku, samym w sobie, bez żadnych kombinactw i tak dalej, można jakoś wyciągać pieniądze, więc to jest świetne. Naprawdę i e, chwała wszystkim, którzy właśnie w to poszli. No ja akurat Vaporwave, mm, takie bardziej decyzje podejmowałem, ale ej, kurczę blade, ty, ty tyle kosztujesz? Na małpie tyle? Jeden do jeden, ciekawe. Jakieś wahanko, coś ten teges? Nie no, trzeba by było pewnie paterny yy, snajpić. Ale ja jestem przekonany, że ogólnie tu coś musi być rozwalone. O, trzydzieści pięć, trzydzieści. No właśnie. Coś musi być tu porozwalane, bo nie ma w ogóle szans, żeby nie było. Tu musi po prostu coś być nie okej. Więc tylko pytanie nie, czy jest nie okej, tylko w jakiej skali jest nie okej i czy za chwilę nie będzie jakiegoś czarma za na przykład dwadzieścia złotych, który będzie za dwadzieścia pięć na Steamie, czy coś tego typu. Więc naprawdę tutaj akurat snajpienie tego, no bo to jakby jest system wycenia, wyceniania cały, nie? Tu musi być coś zrobione źle. Na pewno jest coś zrobione źle. Także ja zachęcam do tego, żeby się tym interesować. Widzę, że Howl nawet. Ten, ten może mieć ogólnie spore wahania, trzeba mu przyznać. Bardzo duże. No, zresztą widzicie. Wa- wahanie sto pięćdziesiąt osiem do sto dziewięćdziesiąt.
Które tu jest. Rozumiecie? No to jak, no strona nawet jakby się pomiędzy tym ustawiła, no to jakby sam fakt, to już, już jakby wymusza błąd strony. No i jest błąd strony. No to są takie dosyć obvious rzeczy. A na takim liquidity, jakie to ma, pewnie to nawet za dwieście by zeszło i to bez żadnego problemu. Wchodzi pewnie e, kilka albo kilkanaście razy dziennie. Niby nie schodzi po dwieście, ale myślę, że jeszcze chwila i zejdzie. No to obvious, obvious, tak bym powiedział, że coś tu się musi wydarzyć źle. Także ja zachęcam do tego, żeby sobie to przeglądać, ale żeby to robić kurwa z głową, no bo jakby nie było, yy, po co bez? W sensie patrzysz kurwa i mówisz tak, o fajne, pop-up, yy, rozjebane, biorę, nie? A dla ludzi, którzy w to rzeczywiście gdzieś tam przeinwestowali, no to wielkie gratulacje. Eee, czy bym to sprzedawał dzisiaj? No ja bym tak zrobił, no. Ja osobiście bym tak zrobił, bo ja, znaczy wiecie, moje podejście do długoterminowych inwestycji jest następujące. Jak robisz coś długoterminowo, to traktujesz to poważnie. Tak to ujmę. Długoterminówki ogólnie nie są dla... One są dla poważniejszych przemyśleń i tak dalej, tak bym to powiedział. No a poważniejsze przemyślenia i poważniejsze w ogóle zachowania jakby sprowadzają już z samej definicji ciebie na ziemię, jeżeli chodzi o niektóre kwestie. I to, że coś musi być poważniejsze nieco, już według mnie samo w sobie implikuje to, że jeżeli ta inwestycja, którą zrobiłeś, która miała być długoterminowo, zrobiła na przykład dwa iks albo dwa przecinek dwa iks, to jakby z samego punktu widzenia logiki, tak porównując do wszystkich innych rzeczy, to jest na tyle dobry wynik, że już to można kapitalizować po prostu i się czaić na coś innego. Nie mówię, że to nie zrobi kolejnych dwa iks i tak dalej, bo możliwe, w sensie nie, nie dziwi mnie to. Dla mnie cena złotówka na samym początku to była cena okazyjna. Tak to powiem. To, że było sześćdziesiąt cztery grosze na tych rzeczach dla mnie było po prostu za tanio, tak nazwę to. To było za tanio, zdecydowanie za mało. Yy, I ja uważam, że od tej ceny, która jest dzisiaj, to i tak to jeszcze poleci do góry. Tylko nie wiem, czy aby na pewno taka ostra spekulacja, no chyba że ktoś naprawdę w to wjebał typu pięć złotych, no to wyjebane, nie? Maksymalnie wyjebane. Jak ktoś chciał w nie zainwestować na przykład dziesięć tysięcy i wrzucił w to tysiąc i teraz ma powiedzmy dwanaście tysięcy, znaczy nie dwanaście, przepraszam, jedenaście, nie? Które ma przeznaczone na to, No to ja ogólnie bym albo szedł totalnie za ciosem, typu dobra, okej, odbiło, w sumie zamiast zwiększać, teraz będziemy zmniejszać, wrzuciłbym pięćset złotych, no nie, w to, niech będzie wrzucone i niech se gra, niech se leci i niech będzie, tak dalej. Ewentualnie cashoutowałbym ten tysiąc, to tutaj bym, bym się zastanowił, no bo to kwestia długo albo krótkoterminowa, albo cashoutował ten tysiąc zysku, który jest, i obserwował rynek z, z tymi jedenastoma. Nie? No bo tak kurwa kwestią logiki, no nie? No wiadomo, tu jest high risk, high reward. I bardzo długo można mieć zamrożone środki. To jest tylko i wyłącznie o to gra, nie? Wkładasz tutaj dziesięć tysięcy, czy to kiedyś odda? Raczej tak. Czy odda srogo? Jak odda, to tak. Jeżeli odda, to odda srogo. Ale moment, kiedy masz zamrożone pieniądze, może być dosyć długi. To jest to. I to, jak szybko ty się e, zdecydujesz na tę inwestycję, to jest to, o co grasz. Tak naprawdę. No pytanie, czy na przykład po wywaleniu tego te e, przywieszki dalej nie zostaną w tym samym miejscu. Na przykład przez miesiąc. No, no także to są tego typu rzeczy, nie? O, to warto sobie mieć gdzieś tam na uwadze, jak się w to wchodzi, czy, czy ten tysiąc złotych, który zarobiłeś już w tym momencie, na przykład w takiej sytuacji, bo sobie uśredniłeś tę cenę i jakby masz to, czy z tej korzyści sprzedając to krótkoterminowo nie weźmiesz i nie wytrzaskasz więcej, ale jeżeli nie masz w ogóle podejścia krótkoterminowego, tylko długoterminowe i chciałbyś to uśredniać, to myślę, że jakby dalsze uśrednianie po prostu będzie raczej spoko. Jeżeli to był jakiś tam wycinek, nie? No bo jak to jest cały twój ekwipunek i mówisz, to leci w przywieszki, to jesteś pierdolnięty, nie? I tyle. Także to na tyle takiego komentarza. Byle z głową. Tak to podsumuję. Byle z głową i będzie dobrze.